Transmisja na kanale YouTube Przewodnik Świętokrzyski. trzynasty dzień marca, kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Plac Artystów w Kielcach. Tłum, który widać, oczekuje na start dziewiętnastej dwudziestej piątej Świętokrzyskiej. Początek tej imprezy kiedyś, kiedyś miał miejsce w dwa tysiące czwartym roku. Organizatorem oczywiście oddział świętokrzyski P T T K. Tam gdzieś w oddali widać prezesa, który udziela wywiadu dla telewizji. Baner startowy. Oczywiście w głębi budynku, pod budynkiem jeszcze stoi kolejeczka do biura rajdu, żeby zapisać się, a w zasadzie odebrać pakiety startowe, bo zapisy już dawno temu minęły. Około czterystu sześćdziesięciu uczestników ruszy na trasę, która będzie prowadziła najpierw przez centrum Kielc, tu z Placu Artystów, przez między innymi Park Miejski, ulicą Karczukowską, Karczówkę, Białogon, Pasmem Posłowickim, aż do niemal miejsca, w którym zaczynamy, czyli do ulicy Zamkowej, gdzie przy Pałacyku Zielińskiego następuje meta, około dwudziestu pięciu kilometrów. Jak będzie z pogodą, zobaczymy za chwilkę. Dobrze, kończę, bo już jestem wzywany do chyba wywiadu telewizyjnego. To byłoby na tyle. Cześć, trzymajcie się. Pewnie jeszcze jakaś relacja się pojawi.
Grzesiu, skończyłeś?
Tak?
Chodź, telewizja chce z tobą rozmawiać.